Witam Państwa i zapraszam na kolejny program Telewizyjnego Biura Śledczego. Pogoda paskudna, ale miejsce piękne, a dla wielu Polaków nawet święte i cudowne. Jesteśmy oczywiście w Częstochowie, w tle Jasna Góra, słynny klasztor Ojców Paulinów. Miejsce rokrocznie organizowanych tu, zrzeszających tłumy wiernych licznych pielgrzymek. Czy to znaczy, że w Częstochowskim nie dzieje się nic złego? Nie przyjechalibyśmy z tym programem tutaj, gdyby tak w istocie było. Niestety średnia statystyczna przestępczości w województwie częstochowskim nie odbiega od pozostałych regionów kraju. Co więcej i co paradoksalnie bolesne, zmorą częstochowskiej policji w ostatnim okresie czasu były włamania do miejsc sakralnych właśnie, do obiektów kultu. Od takiej historii ten dzisiejszy program rozpoczniemy.
Przepraszam, szefie, za spóźnienie, ale niczym się nie da dojechać na to zadupie.
Nie bluźnij. Jesteś w świętym miejscu.
Sorry, tak mi się jakoś wyrwało.
Lubię tę atmosferę starych polskich kościółków. Kiedy patrzę na taki obraz, który tu wisi prawie czterysta lat, to wydaje mi się, że w tym kraju czas zatrzymał się w miejscu. I zaraz szlag mnie trafia, że na takim zadupiu, przepraszam, taki obraz powinien wisieć w salonach. No, <clears throat> chłopcy, powierzam wam wiekową misję. Musimy uratować wszystkie te arcydzieła od zapomnienia. Przyjrzyj się dobrze tym zdjęciom, żebyście mi czegoś nie pomieszali. Czekam na was w hotelu.
Zrębice, gmina Olsztyn, dwadzieścia kilometrów od Częstochowy. Historia tego unikatowego drewnianego kościółka sięga czternastego wieku. Wierzyć się nie chce, ale wszystkie zgromadzone w nim bezcenne dzieła sztuki do niedawna w ogóle nie były zabezpieczone. Chronić je miała jedynie wiara parafian. Ale zgodnie z przysłowiem, że okazja czyni złodzieja, znaleźli się wreszcie i tacy, którzy w swym postępowaniu nie kierowali się przykazaniami dekalogu. Rzecz zdarzyła się nocą z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Ale facet ma nawalone we łbie. Zamknij się, płaci dobrą forsę, ma prawo wymagać.
Włamywacze weszli do tego wnętrza przez okno najbliższe od ołtarza, mieszczące się po jego prawej stronie. Te fragmenty drewnianej, rozbitej ramy od szesnastowiecznego malowidła, które zabrali, i tę skrzynkę od zabytkowego zegara, który zniknął także, znaleziono czterysta metrów stąd przy drodze w krzakach. Sprawcy wiedzieli, co zabrać, zabrali przedmioty najbardziej wartościowe. Czyli co? Włamywacze, domorośli historycy sztuki? Czy raczej banda łobuzów działająca na zamówienie kogoś konkretnego, znającego się na tych przedmiotach? Taki wniosek pozwalałby sądzić, że w tej chwili te dzieła sztuki zdobią jakąś świętokradczą kolekcję w kraju lub, co bardziej prawdopodobne, za granicą. Tym bardziej taki wniosek jest prawdopodobny, że podobne włamania w tym samym ostatnim okresie czasu miały także miejsce w innych kościółkach na terenie województwa częstochowskiego. Z kościoła w Zrębicach skradziono obraz szesnastowieczny malowany na drewnie lipowym Adoracja Dzieciątka o wymiarach sto siedem na siedemdziesiąt centymetrów, drewnianą szesnastowieczną rzeźbę przedstawiającą Chrystusa Zmartwychwstałego o wysokości osiemdziesiąt jeden centymetrów. Zginął także metalowy krzyż procesyjny na drzewcu i stary skrzynkowy zegar. Nieco wcześniej, nocą z czternastego na piętnastego lipca dziewięćdziesiątego siódmego roku, dokonano podobnego włamania w Moskorzewie w gminie Szczekociny. Sprawcy skradli dwa zabytkowe kielichy pozłacane z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, bezcenną zabytkową monstrancję szesnastowieczną, a także sześć zabytkowych lichtarzy pochodzących z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku.
Później, dwudziestego października dziewięćdziesiątego siódmego roku, ujawniono inne włamanie do niezabezpieczonej kapliczki w Rudniku Wielkim w gminie Kamienica Polska. Skradziono obraz olejny Matka Boska Niepokalanego Poczęcia, namalowany na drewnie o wymiarach sześćdziesiąt na sto centymetrów z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku oraz drewnianą rzeźbę o wysokości dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, przedstawiającą świętego Jana Nepomucena, tego od tajemnicy spowiedzi. Ponadto z kościoła świętego Rocha w Grodzisku skradziono także kilka rzeźb z połowy siedemnastego i początku osiemnastego wieku. To bardzo przykre, że w katolickim przecież w większości społeczeństwie są i tacy, którzy okradają kościoły, profanują cmentarze, dla których nie ma żadnych świętości. W tym kościółku w Zrębicach w okna po wrześniowym włamaniu wprawiono kraty. Niechże one skutecznie chronią tego, co ochrony jeszcze wymaga. Ale przedmiotów z tego włamania, z tej kradzieży, także z innych prezentowanych, do tej pory odnaleźć się nie udało. Częstochowscy policjanci otrzymali sygnały od swoich kolegów z województwa nowosądeckiego, że pod Limanową niedawno miały miejsce podobne kradzieże. Trwają poszukiwania przewidziane na skalę całego kraju. Policja bardzo prosi wszystkich Państwa, którzy umieliby dostarczyć tu jakichś informacji, gwarantując dyskrecję, o pomoc. Numer telefonu Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Częstochowie zero trzydzieści cztery dwadzieścia cztery dziesięć sześćdziesiąt osiem. Jesteśmy w Lublińcu, sympatycznym, niewielkim miasteczku w połowie drogi między Częstochową i Opolem. Między innymi mieści się tu i ta placówka. Oficjalnie nazywa się Wojewódzki Szpital Neuropsychiatryczny. Potocznie mówi się Dom Wariatów. Nie przypadkiem tę opowieść rozpoczynamy właśnie tu.
Krystyna Nowak mieszkała tu, w tym bloku, w Lublińcu, przy ulicy trzeciego Maja jedenaście. Miała czterdzieści pięć lat, nie pracowała, wcześniej kilka lat była leczona psychiatrycznie, utrzymywała się z renty, a także z zarobków swego konkubenta, Zbigniewa R., który wprowadził się do niej pięć lat wcześniej. Miała trzynastoletnią córkę. Zbigniew był człowiekiem o usposobieniu pedanta i trochę także despoty. Wymagał w domu bezwzględnego posłuszeństwa i czasem mogło dochodzić w tym mieszkaniu do takich na przykład scen, jak dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku.
No i gdzie znowuż leziesz? Nie wiesz, która jest godzina?
Idę na jagody. Obiecałam sąsiadce, że jej trochę narwię, to jej narwię.
Jak zwykle, ty se będziesz łazić po lesie, ja tu będę siedział o suchym pysku. Wracaj zaraz, za czym się ściemni. I weź se rower.
No poczekaj, ja pójdę z tobą.
Nigdzie nie pójdziesz, ty to będziesz siedzieć i będziesz mi szykować kolację.
No dobrze.
Że sam tu będę siedział.
Ta niecałkiem formalna, trzyosobowa jednak wszakże rodzina należała do raczej skrytych, nie utrzymujących żadnych bliższych kontaktów z sąsiadami na przykład. Niewiele wiadomo, co działo się za drzwiami tego mieszkania. Wiadomo, że dwudziestego dziewiątego czerwca dziewięćdziesiątego szóstego roku około godziny siedemnastej pani Krystyna na rowerze wyjechała poza mieszkanie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, cześć.
Co robisz?
Zbieram jagody.
Może ci pomóc?
No, jak masz życzenie, to chodź.
trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w godzinach przedpołudniowych do Komendy Rejonowej Policji w Lublińcu zgłosił się Zbigniew R. z informacją o zaginięciu swej konkubiny Krystyny Nowak. Wskazał adresy, pod którymi mogła się ewentualnie znajdować i stwierdził, że poprzedniego dnia, dwudziestego dziewiątego czerwca, około godziny siedemnastej po południu pojechała do lasu zbierać jagody. Policjanci najpierw sprawdzili, czy nie ma jej aby pod adresami wskazanymi u rodziny, ale po stwierdzeniu, że właśnie tam nie dotarła, pojechali w domniemane miejsce do lasu, gdzie te jagody zbierać mogła.
W tym miejscu, sześćset pięćdziesiąt metrów od cmentarza komunalnego w Lublińcu, niespełna kilometr od tutejszego szpitala psychiatrycznego, jego głównej bramy, zauważono najpierw oparty o drzewo rower, potem leżące koło niego zwłoki Katarzyny Nowak. Przyczyną śmierci było zmiażdżenie krtani. Ofiara leżała z rękoma związanymi na plecach, na głowie miała założoną torbę foliową, wokół szyi zaciśnięty sznur. Górna połowa ciała była obnażona, na lewej stronie klatki piersiowej siedem kłutych ran. Sprowadzony tutaj policyjny pies tropiący po kilkuset metrach przy cmentarnym płocie stracił ślad. Mordercy do dziś nie znaleziono. To była kompletnie nonsensowna zbrodnia. Nie można mówić nawet o jej motywach. Nie był takim rabunek, nic nie zginęło. Nie było seksualnego podłoża. Mimo że bluzka ofiary została podciągnięta po szyję, nie było gwałtu. Nawet biustonosz nie został rozpięty. Cóż więc się stało? Czy ofiara znała swego mordercę? Przypomnę, że Krystyna była leczona psychiatrycznie. Bardzo blisko stąd jest wspominany już zakład. Na jego terenie pod lekarską obserwacją jest internowanych wielu pacjentów, którzy mają na sumieniu już poprzednio dokonane ciężkie zbrodnie. Do wcale nierzadkich należą przypadki samowolnego oddalania się pacjentów przez otwartą furtkę w ogrodzeniu poza teren tego zakładu. Czy uprawniony jest wniosek, że tak było z tak dramatycznym skutkiem i tym razem? Mimo oczywiście przeprowadzonych tam i rozmów z personelem tego szpitala, nie udało się niestety tej tezy potwierdzić. Nie było żadnych śladów walki, samoobrony, co by dodatkowo usprawiedliwiało fakt, że Krystyna mogła swego mordercę znać. Policja przeprowadziła wiele rozmów. W trakcie jednej z nich ustalono kobietę, która dwa tygodnie wcześniej była w tym lesie na spacerze. Twierdziła, że była obserwowana, a potem goniona przez jakiegoś podejrzanego mężczyznę. Mowa była także o jakimś innym, przez inne osoby widzianym w tym lesie mężczyźnie. Na tej podstawie sporządzono dwa portrety pamięciowe.
Pierwszy z mężczyzn mógł mieć trzydzieści pięć do czterdziestu lat, szczupły, włosy ukryte pod czapką, sto siedemdziesiąt do stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu, ubrany w spodnie i czapkę moro, miał wąsy. Był widziany dwudziestego dziewiątego czerwca. Drugi mężczyzna był widziany trzy dni przed zabójstwem, był starszy i wyższy. Mógł mieć pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu lat, był szczupły, włosy czarne, wzrost między sto siedemdziesiąt pięć a sto osiemdziesiąt centymetrów, miał przyniszczone ubranie, sprawiał wrażenie niechlujnego, prowadził rower. Jeśli ktokolwiek z Państwa rozpoznaje tych mężczyzn albo dysponuje jakimiś innymi informacjami, które mogłyby przyczynić się do zakończenia tego śledztwa i ujęcia sprawcy, jest proszony o kontakt z Wydziałem Kryminalnym Komendy Wojewódzkiej Policji w Częstochowie. Numer telefonu oficera dyżurnego zero trzydzieści cztery dwadzieścia cztery dziesięć sześćdziesiąt osiem. Ulica Prosta trzy, wieś Nowa Rybna, niedaleko od Częstochowy. W tym niecałkiem jeszcze wykończonym domu mieszkają państwo Zenobia i Jan Rychlowie z synem. Od czasu do czasu odwiedza ich ktoś z najbliższej rodziny. Należą do ludzi majętnych, choć nie najbogatszych w wiosce, prowadzą gospodarstwo ogrodnicze. Przynajmniej raz w roku wpada wuj pana Jana. Tadeusz Skoczylas miał siedemdziesiąt cztery lata i przyjechał tu także w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku spędzić u rodziny kilka spokojnych dni.
To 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 otworzyć dobrze.
Wujek, wrócimy nad ranem. Psy pospuszczane, nikomu nie otwieraj drzwi.
Dobrze, dobrze. Bawcie się wesoło.
dwudziestego ósmego czerwca dziewięćdziesiątego siódmego roku, dokładnie godzina piętnasta czterdzieści pięć. Państwo Rychlowie razem z synem wyjeżdżają na wesele. Za mąż wychodzi córka najbliższych sąsiadów z drugiej strony ulicy, ale wesele odbywa się w odległym stąd o dziesięć kilometrów Mykanowie. W domu samotny zostaje pan Tadeusz, ale posesja jest zamknięta, po ogrodzie biegają dwa psy, wszystko jest w największym porządku.
Co wyprawiacie? W moim domu? Przecież policję zawołam. Zaraz! No, o, bandyci! Bandyci! Policja! Bandyci!
Skoro się idzie? Wiąż go, wiąż go, weź krawędź go, wiąż. Wiąż go, wiąż mu nogi szybko. A ty się zamknij, nie wydzieraj się tak. Zamknij się! Wiąż mocno, żeby się nie wyrywał. Zamknij się i tak ci to nie pomoże.
Państwo Rychlowie wrócili z tego wesela do domu dwudziestego dziewiątego czerwca nad ranem. Była dokładnie godzina trzecia piętnaście. Pan Jan garażował samochód, żona i syn podeszli do wejściowych drzwi. Były one od środka zamknięte na łańcuch, a na wielokrotne dzwonki wujek nie reagował. Byli, to zrozumiałe, coraz bardziej zaniepokojeni. Później, w godzinach rannych, leżące na trawie w ogrodzie, znaleziono dwa otrute psy. Obchodzili w kółko dom. Tej kraty w oknie wtedy jeszcze nie było. Pojawiła się tu później. Okno było wepchnięte do środka. Syn wszedł tą drogą po włamywaczach do wnętrza domu i otworzył rodzicom wejściowe drzwi. Wszyscy weszli do środka. Sprawcy dość dokładnie splądrowali cały dom, ale szukali pieniędzy i tych nie znaleźli. W rezultacie nie wzięli praktycznie nic. Ściślej taką jak ta jedną złotą, cienką obrączkę. Jej wartość, ile mogli za to dostać, może sto, może dwieście złotych, a może sprzedali ją za symboliczne pół litra. Tym razem taka była cena życia siedemdziesięcioczteroletniego, nic niewinnego starszego człowieka. Włamywaczy, zabójców Tadeusza Skoczylasa nie znaleziono do dziś.
Policja, szukając ich, prosi Państwa o pomoc. Ustalmy fakty. Włamywaczy było trzech. Musieli dobrze znać te okolice i wiedzieć o zorganizowanym w sąsiedniej wiosce weselu. Mogli nie wiedzieć o tym, że w domu w tym czasie jest samotny siedemdziesięcioczteroletni mężczyzna, dlatego że pan Jan przywiózł pana Tadeusza, swojego wuja, zaledwie dwa dni wcześniej samochodem do tego domu. Ważną okolicznością jest także, że osiem miesięcy wcześniej w sąsiedniej miejscowości popełniono podobne włamanie i także otruto przy tej okazji psy. Ponieważ to już ostatnia z podjętych dziś spraw, na koniec podsumujmy je i przypomnijmy w największym skrócie. W ciągu ostatniego roku zanotowano kilka włamań do obiektów sakralnych w województwie częstochowskim. Do kościółka w Zrębicach, do kościelnej zachrystii w Moskorzewie, do kaplicy w Rudniku Wielkim, do kościoła w Grodzisku. Policja szuka skradzionych przedmiotów i sprawców włamań, nie wykluczając, że sprawy te są ze sobą powiązane i mamy do czynienia z wyspecjalizowaną, działającą na zamówienie handlarzy czy przemytników grupą przestępczą. dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w lesie koło Lublińca zamordowana została w godzinach popołudniowych zbierająca jagody czterdziestopięcioletnia Krystyna Nowak. Brak jasnych motywów zbrodni i bliskość szpitala neuropsychiatrycznego w Lublińcu pozwala na przypuszczenie, że mógł dokonać tego czynu któryś z pacjentów tej placówki. Policja szuka potwierdzenia i dowodów lub innego wytłumaczenia i sprawców tego zabójstwa. Przypominamy portrety dwóch nieznanych mężczyzn, którzy mogli mieć z tą zbrodnią związek. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku pod nieobecność państwa Rychlów podczas włamania do ich domu w Nowej Rybnej pod Częstochową zabity został siedemdziesięcioczteroletni wuj gospodarza Tadeusz Skoczylas. Policja podejrzewa, że sprawcami byli trzej mężczyźni znający dobrze okolice, a może także gospodarze. Poszukiwani są świadkowie mogący wskazać osoby, które wcześniej obserwowały ten rejon lub ludzie eksperymentujący z truciznami wobec zwierząt. O informacje związane ze wszystkimi tymi sprawami, gwarantując dyskrecję, prosi Państwa policja. Wydział Kryminalny Komendy Wojewódzkiej Policji w Częstochowie, numer oficera dyżurnego zero trzydzieści cztery dwadzieścia cztery dziesięć sześćdziesiąt osiem, numer telefonu zaufania sześćset pięćdziesiąt cztery czterysta i oczywiście alarmowe telefony policji w całym kraju. Ja na koniec chciałbym jeszcze Państwu przypomnieć, że opowiadamy w naszym programie sprawy prawdziwe, ale w celu ich rekonstrukcji używamy statystów, których wyglądem proszę się oczywiście nie sugerować. Żegnam Państwa, do zobaczenia w następnym programie.